Mercedes klasy C jest na rynku już od lat dziewięćdziesiątych, kiedy to firma zaprezentowała model W dwieście dwa, który zastąpił sto dziewięćdziesiątkę z symbolem fabrycznym W dwieście jeden, potocznie nazywaną Baby Benzem. Później przyszła kolej na W dwieście trzy, a ja przetestuję dla Was trzecią generację C-klasy, czyli W dwieście cztery, która zadebiutowała na rynku w dwa tysiące siódmym roku i w dwa tysiące jedenastym przeszła gruntowną modernizację. Samochód dostępny jest w trzech wersjach nadwozia, jako sedan, kombi i coupe. Największą popularnością cieszą się diesle o pojemności dwóch i dwóch dziesiątych litra. W pierwszych latach produkcji do dwa tysiące dziewiątego roku dostępny był motor o pojemności dwa tysiące sto czterdzieści osiem centymetrów sześciennych z fabrycznym symbolem O M sześć cztery sześć. Jednostka ta ma niezawodne wtryskiwacze Boscha i właściwie boryka się tylko z awariami klap w kolektorze ssącym. W dwa tysiące dziewiątym roku wprowadzono kolejnego diesla o pojemności dwa tysiące sto czterdzieści trzy centymetrów sześciennych z fabrycznym symbolem O M sześćset pięćdziesiąt jeden. Niestety ten miewa problemy z wtryskiwaczami Delphi, a układ rozrządu jest tutaj po stronie skrzyni biegów, co zwiększa koszty wymiany w sytuacji ewentualnej konieczności wymiany jego sprzętu. Dostępne są też trzylitrowe diesle, które znacznie lepiej przyspieszają i są bardziej trwałe niż jednostka o pojemności dwóch i dwóch dziesiątych litra z wtryskiwaczami Delphi, choć zdarzają się przypadki problemów z panewkami. Decydując się na diesla, musicie pamiętać również o tym, że niezależnie od silnika uszkodzeniu ulegają tutaj nastawnik turbosprężarki, a w przypadku zakupu egzemplarza z filtrem cząstek stałych trzeba raz na jakiś czas pojechać w trasę, żeby cząstki się wypaliły. Jeśli tego nie zrobicie, konieczna będzie wymiana lub regeneracja filtra. Ci, którzy zdecydują się na auto z silnikiem benzynowym, powinni wiedzieć, że w motorach czterocylindrowych dość szybko rozciąga się łańcuch rozrządu. W wersjach sześciocylindrowych oprócz problemów z łańcuchem kłopoty sprawiają również wariatory faz rozrządu, a jest ich aż cztery. Przed zakupem wersji benzynowej koniecznie uruchomcie silnik i sprawdźcie, czy łańcuch nie zaczyna już chrobolić. Będziecie wiedzieli, jakie potencjalne naprawy czekają Was w przyszłości. O silnikach benzynowych z doładowaniem warto wiedzieć również, że w egzemplarzach sprzed liftingu stosowano turbosprężarki, a po sprężarki mechaniczne, czyli kompresory. Usterki zdarzają się również w skrzyniach biegów. W przekładniach manualnych uszkodzeniu ulegają synchronizatory, zwłaszcza biegu pierwszego i drugiego, a w automatach zdarzają się problemy z mechatroniką. Na problem ten cierpią zwłaszcza automaty siedmiobiegowe w połączeniu z mocnymi dieslami. Użytkownicy auta narzekają jeszcze na szwankujący moduł blokady kierownicy E L V oraz na awarię zmieniarki płyt C D.
która w wielu egzemplarzach została już wymieniona na gwarancji, a także na problemy z kostkami tylnych lamp. Jeżeli chodzi o drobne mankamenty, zdarzają się również przypadki skrzypienia lusterek podczas składania. Z wyjątkiem może kilku elementów, większość plastików wykonana jest z bardzo dobrych materiałów i do ich spasowania nie można mieć większych zastrzeżeń. Oprócz dobrego spasowania plastików, dużym plusem jest też bardzo bogate wyposażenie i bardzo komfortowo zestrojone zawieszenie. Nie można zapomnieć też o nowoczesnym designie. Auto mimo kilku lat nie zestarzało się i model nadal wygląda jak nowy. Jeżeli chcecie kupić zadbany egzemplarz, to powinniście przede wszystkim szukać aut zakupionych w polskich salonach, bo te sprowadzone z zachodu w większości przypadków zostały już rozbite. Handlarze często zmieniają uszkodzone elementy na pochodzące z innych egzemplarzy, ale z oryginalnym lakierem, przez co sprawdzenie auta miernikiem lakieru często niewiele mówi. Trzeba patrzeć również na śruby mocujące oraz na grubość szpar między elementami. Pewność co do bezwypadkowości auta daje tylko sprawdzenie geometrii nadwozia. W tym odcinku to już wszystko, a my widzimy się już wkrótce. Cześć!